Cześć, witajcie. Przychodzę do Was z najnowszą gazetką Lidla. Gazetka ta będzie nas obowiązywała od ósmego grudnia aż do czternastego grudnia. Także zapraszam na szybki przegląd aktualności, nowości i promocji z kategorii Parkside. Tydzień temu gazetki nie było, ponieważ nie było nic z właśnie kategorii Parkside, więc był taki tydzień przerwy. A w tym tygodniu już wracam i z tego, co już przejrzałem gazetkę, no to jest parę fajnych produktów. Już na sam początek mamy akumulatorową szlifierkę kątową dwudziestowoltową, yy, więc oczywiście będzie informacji później. No i fajna cena, bo sto osiemdziesiąt złotych. Także taki sprzęt przeceniony o siedemdziesiąt złotych, więc spoko. Tutaj następnie mamy akumulatorowy klucz udarowy dwudziestowoltowy. W zestawie trzy klucze nasadowe, uchwyt jedna druga cala i są to y, nasadki siedemnaście, dziewiętnaście i dwadzieścia jeden oraz zączka jedna druga cala na trzy czwarte cala. No i tak samo więcej rzeczy będzie na później. Tu mamy aż sto pięćdziesiąt złotych przeceny i taki klucz kosztuje trzysta pięćdziesiąt złotych. No i dobra, lecimy w dół. O, trafiają, zobaczcie, akumulatory. Jest to ta seria z Bluetooth, ale są to też duże pojemności. A na początek mamy ładowarkę akumulatorową dwudziestowoltową cztery i pół ampera z automatycznym wyłączaniem ładowania. I taka ładowarka kosztuje pięćdziesiąt złotych. Po prawej stronie mamy akumulatory. Pierwszy akumulator jest dwunastoamperowy, przeceniony o sto złotych, więc kosztują trzy stówki. Regulowane tryby, wydajność, zrównoważony Eco i Expert. Pod spodem mamy kolejne dwa akumulatory, oczywiście te same tryby posiadają. Pierwszy z nich jest ośmioamperowy za dwieście złotych, pięćdziesiąt złotych taniej. To już jest fajna cena, posiadam dwa takie akumulatory i ośmioamperogodzinne, powiem Wam, że są już naprawdę fajne w pracy. No i na dole za pięćdziesiąt złotych również taniej mamy akumulator czteroamperogodzinny i wychodzi on za sto trzydzieści złotych. Tutaj to już bym się zastanowił, bo ostatnio były z serii bez Bluetooth za stówę, więc tamte były, wydaje mi się, bardziej rozsądne niż te. Ale ten akumulator osiem amperogodzinny za dwieście złotych jak najbardziej polecam. Następnie mamy właśnie ten klucz udarowy, o którym wcześniej wspomniałem.
Liczba obrotów uderzeń sterowana przyciskiem z funkcją obrotów w lewo i w prawo, zintegrowana lampka L E D. Tak jak już mówiłem, sto pięćdziesiąt złotych taniej. Brak akumulatora i ładowarki w zestawie. Oczywiście silnik bezszczotkowy, oczywiście pięć lat gwarancji i zobaczcie, jest to ten mocniejszy klucz. Maksymalny moment obrotowy luzowania tysiąc dziewięćset niutonometrów. Moment obrotowy sto trzydzieści, czterysta i tysiąc trzysta pięćdziesiąt sześć niutonometrów. Liczba uderzeń od zera do pięciuset, od zera do półtora i od zera do tysiąc dziewięćset uderzeń na minutę. Także jest to ten wielki klucz udarowy i, i cena jest spoko jak za niego. Po prawej stronie akumulatorowa szlifierka oscylacyjna lub mimośrodowa dwudziestowoltowa. W zestawie trzy elementy ścierne i pojemnik na pył, sześciostopniowa regulacja obrotów, dostępnych na rynku papierów i elementów ściernych. Dwa zestawy do wyboru. Z lewej strony mamy z tarczą ścierną osiemdziesiąt na sto trzydzieści, bądź sto dziesięć na sto dziesięć, bądź sto na sto pięćdziesiąt, a z prawej strony z tarczą ścierną o średnicy sto dwadzieścia pięć milimetrów. Do szlifowania powierzchni takich jak drewno, farba lub materiał wypełniający. Są to nowości i taka szlifierka kosztuje sto osiemdziesiąt złotych. Liczba obrotów na biegu jałowym od sześciu do dziesięciu tysięcy, liczba drgań od dwunastu do dwudziestu tysięcy. Bardzo fajnie to się prezentuje. Ciekawe jak w rzeczywistości. Yy, widzimy, że jest to taki dość kompaktowy sprzęt, yy, sterowany przyciskami. Ma na pokrętle? Nie, na przyciskach ma, widzę tą chyba yy, regulację obrotów. Tak, na przyciskach. Ale też spoko. Dobra. Następnie sto złotych taniej, czyli za trzysta pięćdziesiąt złotych dostajemy akumulatorową piłę tarczową do cięcia metalu dwudziestowoltową. W zestawie brzeszczot do metalu, klucz imbusowy, yy, przykładnica równoległa, sześciostopniowa regulacja prędkości z wyświetlaczem, oświetlenie robocze L E D i jest to najniższa cena z ostatnich trzydziestu dni. Oczywiście pięć lat gwarancji, bo to seria Performance. Yy, maksymalna głębokość cięcia w drewnie sześćdziesiąt dwa milimetry, średnica tarczy sto dziewięćdziesiąt milimetrów. Tak się ten sprzęt prezentuje. I teraz tak, to jest oczywiście piła tarczowa na tarczę. Z tego co właśnie przeczytałem na początku, jest do cięcia metalu, także nie wiem czemu to jest napisane, że brzeszczot do metalu, powinno być tarcza do metalu po pierwsze, a po drugie tutaj maksymalna głębokość cięcia, czemu akurat w drewnie, skoro jest to piła do cięcia w, w metalu. Może i rzeczywiście w drewnie jest sześć centymetrów, A w metalu no to ciężko mi się wypowiedzieć na ten temat. Ale obstawiam, że sześć centymetrów w metalu to trochę taka dość, e, zawyżona byłaby liczba, więc rzeczywiście może być to informacja o drewnie. Ok. Następnie, e, akumulator wiertarko-wkrętarka. Mocny silnik z przekładnią dwubiegową, z regulacją prędkości i funkcją szybkiego zatrzymania, z kontrolą odrzutu w razie blokady, oświetlenie robocze L E D. pięć dyszek taniej, sto pięćdziesiąt złotych jedyne. Za pięć lat gwarancji w wkrętarce. Myślę, że jest to fajna cena. Sam posiadam tą wkrętarkę. Nie wiem, czy dokładnie ten model, no ale tą wkrętarkę tak. Maksymalny moment obrotowy sześćdziesiąt niutonometrów. Poziom momentów obrotowych dwadzieścia jeden plus jeden poziom wiercenia. Nie ma nic do, do takiego do dodania. Jedyny taki minus, co mnie trochę irytuje w tych wkrętarkach, wszystkich w sumie. Jak dla mnie powinien być jeszcze jakiś tutaj malutki zaczep, w którym można byłoby umieścić bit na zmianę. A brakuje go. No trudno. Z prawej strony akumulatorowa piła szablasta, sto osiemdziesiąt złotych. Długość skoku dwadzieścia dwa milimetry, tryb pracy skok liniowy, maksymalna wydajność cięcia sto pięćdziesiąt milimetrów w drewnie, piętnaście milimetrów w stali niestopowej, dwadzieścia milimetrów w metalach nieżelaznych i sto milimetrów w rurach metalowych. Standardowo brak akumulatora ładowarki w zestawie. Yy, no, lisica też. Wydaje mi się, że każdy, kto coś tam majsterkuje, powinien taki sprzęt mieć. Ja tą lisicą zrobiłem całą budowę, wszystkie bloczki na budowie ciąłem i, i dalej działa, więc też nie wiem, czy akurat ten model, bo te modele co chwilę się zmieniają, ale mam też właśnie serię Performance czarną i daję radę, skoro działa jeszcze po trzech latach użytkowania. Pod spodem akumulatorowa frezarka wielofunkcyjna trzy w jednym. To jest mój najnowszy zakup. Posiadam taką frezarkę, link w opisie, bo mam film do tego sprzętu i myślę, że sprzęt godny polecenia. Trzy stówki za pięć lat gwarancji. W zestawie dostajemy dwie dysze ssące, ogranicznik równoległy, narzędzie montażowe, trzy moduły frezujące i sześcioczęściowy zestaw frezów. I oczywiście sprzęt posiada sześciostopniową regulację liczby obrotów. Maksymalna wysokość udźwigu czterdzieści milimetrów, maksymalna głębokość frezu trzydzieści pięć milimetrów, uchwyt narzędzia sześć i osiem milimetrów, I tutaj ta podstawa jest z modułem frezowania krawędzi, modułem frezowania żłobiącego oraz modułem frezowania kątowego. Czyli mówimy w sumie o trzech podstawach wymiennych, bo to jest tutaj, to jest jako jedna podstawa. Ta część to jest oczywiście akumulator i tutaj ten środek na tej takiej jakby tutaj tulei to jest właśnie frezarka wyjmowana. No i dodatkowo są właśnie dwa y, moduły. Następnie kolejne dwa sprzęty. Po pierwsze zakrętarka udarowa dwudziestowoltowa, czterostopniowa regulacja liczby obrotów, czy tam uderzeń w sumie, siedemdziesiąt złotych taniej. Czterostopniowa to fajnie już. Ja mam ten stary model, taką jeszcze dużo większą. To jest mój najstarszy sprzęt, który do tej pory jeszcze mam i naprawdę działa jeszcze. To będzie prawie pięć lat. Też to jest sprzęt naprawdę, który yy, przeszedł całą budowę. Częściej używam do wkręcenia wkrętów nawet niż zwykłej wkrętarki. I radzi sobie. Jeszcze nie miał szansy się zepsuć. Znaczy szansę miał, ale się nie zepsuł. Nawet było tak, że został na dworze w deszczu przez noc i dalej działał, dalej działa. I mam nadzieję, że działać będzie. A tutaj tak, wielkość śrub M szesnaście, uchwyt narzędzia, gniazdo sześciokątne jedna czwarta cala, maksymalny moment obrotowy dwieście dwadzieścia sześć niutonometrów. Mój ma chyba dwieście dwadzieścia, sto osiemdziesiąt i sto dwadzieścia. Tutaj mamy dwieście dwadzieścia sześć i trzy kolejne, ale nie są napisane jakie. Zakrętarkę mogę z czystym sumieniem polecić. Następnie sprzęt, który również mogę polecić, jest to akumulatorowa szlifierka kątowa dwudziestowoltowa, sześciostopniowa regulacja liczby obrotów, w zestawie tarcza do cięcia metalu, uchwyt dodatkowy, klucz zaciskowy, osłona ochronna dwa w jednym. I tutaj mamy siedemdziesiąt złotych taniej, ten sprzęt kosztuje sto osiemdziesiąt złotych. Liczba obrotów na biegu jałowym dziesięć tysięcy i sześciostopniowa regulacja. Maksymalna średnica tarczy sto dwadzieścia pięć milimetrów. Te szlifierki też często się zmieniają. U mnie akurat tu jest już to trzecia szlifierka. Nie pamiętam jaka była pierwsza. Pierwsza była na pewno też na tym takim standardowym włączniku przesuwanym. Druga była w stu procentach dotykowa, czyli sześciostopniowa regulacja obrotów dotykowo, czy tam na przyciskach, plus przyciski włączania, tak jak w przypadku frezarki, która przed chwilą była. Teraz mam trzecią, yy, również dotykowa sześciostopniowa regulacja obrotów, ale standardowy ten włącznik suwany. A tu mamy standardowy włącznik suwany, a regulacja obrotów też na pokrętle, także wszystko manualnie.
Mm, I to tyle chyba ze zmian. No nie wiem, jak tam się w środku to wszystko zmienia. Moje tamte dwie poprzednie rozbierałem i no w środku się różniły z, z wielkościami silników, czy tam w obudowie troszkę by inaczej wyglądały. A ta kolejna moja trzecia, czy ta, jak mogą wyglądać w środku. Nie wiem właśnie dlaczego te modele tak często się zmieniają. Czy oni to udoskonalają, czy po prostu zależy od jakiegoś producenta. Tak czy siak za sto osiemdziesiąt złotych myślę, że szlifierka daje radę. U mnie akurat one też padały, bo naprawdę miały bardzo, bardzo ciężko. Mm, teraz mam ją już dwa lata i już tak przy takich lżejszych pracach pracuję i działa bezproblemowo. Także do użytku stricte domowego wydaje mi się, że sprzęty, wszystkie, o których dzisiaj mówimy, będą aż nadto wystarczające. Następnie tarcze lub zestaw czterech bądź dwunastu tarcz tnących średnicy sto dwadzieścia pięć milimetrów za dwadzieścia złotych. Co do tarcz to się nie wypowiem, nigdy tarcz parkside'owskich nie używałem, zawsze to były tarcze z innych firm. I no jeżeli ktoś może się wypowiedzieć na temat tych tarcz, to chętnie posłucham, czy są warte zakupu. Następnie mamy zestaw kluczy nasadowych i bitów, dwadzieścia jeden elementów. W zestawie dwanaście sześciokątnych kluczy nasadowych, dwie złączki do klucza nasadowego, sześć bitów i uchwyt do bitów. Oczywiście taki sprzęcik mamy w fajnej metalowej, może nie walizeczce, a, a pojemniku czy skrzyneczce i kosztuje on sześćdziesiąt złotych. Następnie mamy za sześćdziesiąt złotych również zestaw śrubokrętów do dłutowania z magnetycznymi końcówkami i antypoślizgowymi uchwytami. W zestawie trzynaście śrubokrętów do dłutowania oraz dwa uchwyty na ścianę do dłutowania, czyli z tego co tak widzę i wnioskuję, górę mają metalową i możemy w nie stukać młotkiem. Po prawej stronie zestaw bitów udarowych, czterdzieści elementów za czterdzieści złotych. Takiego zestawu w sumie jeszcze nie widziałem, ale nie jest to nowość. I ostatnie dwa sprzęty. Za sto dziewiętnaście złotych dostajemy leżanka montażowa na kółkach i stołek warsztatowy dwa w jednym. W zestawie dwa razy klucz płaski czternaście milimetrów, klucz sześciokątny pięć milimetrów, lampka L E D, uchwyt magnetyczny, pojemnik do przechowywania, płytka magnetyczna i baterie. Sześć kółek skrętnych, w tym dwie z blokadą. Udźwig leżanki na kółkach maksymalnie sto pięćdziesiąt kilogramów, udźwig stołka maksymalnie sto dwadzieścia kilogramów, wymiary leżanki na kółkach sto dwadzieścia jeden na czterdzieści jeden i pół na trzynaście, wymiary stołka pięćdziesiąt osiem na czterdzieści jeden i pół na czterdzieści trzy.
Taki bajer do garażu. I na koniec spodnie robocze męskie, rozmiary od pięćdziesiąt do pięćdziesiąt osiem. Już widzę, że to będzie chyba mój zakup w najbliższym czasie. Cena sześćdziesiąt złotych. Cienka krystaliczna powłoka chroni tkaninę przed wodą i zabrudzeniami. Wodoodporne, posiadają oczywiście spodnie elementy odblaskowe. Kieszenie na kolanniki, wzmocnienie na kolanach z materiału Cordura. Tak, bo spodnie muszę sobie jakieś kupić, więc padnie na pewno wybór na serię Performance. Dobra. Gazetka przejrzana, cały tydzień czarnych sprzętów. Na dzisiaj to tyle. Dzięki za obejrzenie filmu. Do zobaczenia i do usłyszenia już za tydzień. Trzymajcie się. Cześć.